Weź głęboki oddech. W nocy z 4 na 5 grudnia niebo ukaże nam ostatnie w tym roku zjawisko superksiężyca. To potężne księżycowe apogeum, na którego powtórkę przyjdzie nam czekać aż do przyszłego roku. Ale to coś więcej niż tylko astronomiczny spektakl. To kosmiczne domknięcie wszystkiego, co dojrzewało w twoim życiu od stycznia aż do teraz. Wyobraź sobie, że cały ten rok był opowieścią, którą poznawałeś rozdział po rozdziale. Właśnie docierasz do jej finału, gdzie wszystkie wątki splatają się w jedną całość. Tajemnice wychodzą na jaw, a odpowiedzi pojawiają się na horyzoncie. Być może nie będą to te, na które liczyłeś. Może przybiorą formę, której się nie spodziewałeś, ale będą to dokładnie te odpowiedzi, które są niezbędne, by zamknąć ten roczny cykl i otworzyć drzwi do następnego. Ten ostatni akt przypomina cichy, lecz ostateczny werdykt wszechświata, który wyznacza kierunek na nadchodzące miesiące. Superksiężyc to zjawisko, podczas którego księżyc, poruszając się po swojej eliptycznej orbicie, znajduje się najbliżej Ziemi. W efekcie wydaje się on o niemal 14% większy i świeci o 30% jaśniej niż podczas zwykłej pełni. Jednak wrażenia wizualne to zaledwie fragment tego, co się dzieje. Kluczowa jest intensywność oddziaływania. W tych godzinach grawitacja księżycowa osiąga swój szczyt, wpływając na wszystko, co reaguje na siłę przyciągania. Pływy oceanów stają się potężniejsze, płyty tektoniczne poddawane są dodatkowym napięciom, a ludzka psychika, zwłaszcza jej emocjonalny rdzeń, reaguje gwałtownym ujawnieniem tego, co dotąd skrywało się w głębi. To tak, jakby światło księżyca prześwietlało najgłębsze archiwa duszy, wynosząc na powierzchnię dawno zapomniane uczucia. To konkretne zjawisko superksiężyca jest wyjątkowe z jeszcze jednego powodu. Ma ono miejsce dokładnie na granicy dwóch dni, w momencie, gdy 4 grudnia przechodzi w piąty. Sama zmiana daty jest symbolicznym punktem odnowy, w którym jeden cykl dobiega końca, a kolejny się rozpoczyna. Kiedy jednak w tym właśnie momencie tranzytu pojawia się superksiężyc, tworzy się podwójne przejście, portal między dniami i jednocześnie portal między stanami energetycznymi. Jesteś jednocześnie na końcu i na początku. Zamykasz starą narrację i wkraczasz w nową. Uwalniasz to, co przestarzałe, i zapraszasz to, co dopiero się rodzi. A wszystko to dzieje się w najjaśniejszym blasku księżyca całego roku, jakby samo niebo chciało namaścić początek nowego rozdziału.
Moc ostatniego superksiężyca w roku tkwi w jego unikalnej zdolności do zebrania i uwidocznienia wszystkich energetycznych nici minionych 12 miesięcy. Każda pełnia w 2025 roku niosła ze sobą własny motyw, lekcję, formę wewnętrznej przemiany. Styczeń przyniósł odwagę do podjęcia nowych wyzwań po wstrząsach poprzedniego roku. Luty uczył sztuki odróżniania prawdy od iluzji. Wiosenne pełnie otwierały przestrzeń na wzrost, ekspansję i wyjście poza dawne ograniczenia. Lato przyniosło emocjonalną intensywność, punkty zwrotne i testy wewnętrznej siły. Jesienne pełnie stały pod znakiem zbiorów, nie tylko materialnych, ale i duchowych. Co udało ci się wyhodować w swojej duszy, w relacjach, w postrzeganiu siebie. Ten wewnętrzny bilans staje się teraz nieunikniony. Superksiężyc w grudniu zbiera te wszystkie tematy, splata je w jeden wzór i odsłania pełen obraz całego roku. To tak jakbyś przez miesiące układał mozaikę, nie znając jej ostatecznego wzoru. Dopiero teraz cofasz się o kilka kroków i wreszcie widzisz, co tak naprawdę stworzyłeś. Ten moment spojrzenia z dystansu przynosi niezwykłą klarowność, w której wszystkie wydarzenia układają się w logiczną całość, odsłaniając głębszą strukturę. Księżyc w znaku Bliźniąt sprawia, że ta pełnia jest wyjątkowo komunikatywna i demaskatorska. Bliźnięta symbolizują nie tylko informacje, ale także łączenie pojedynczych fragmentów w spójny obraz. Pod wpływem tej pełni pojawiają się olśnienia dotyczące tego, jak pozornie niezależne zdarzenia były ze sobą powiązane. Zrozumiesz, dlaczego pewne osoby pojawiły się w twoim życiu dokładnie w tym momencie, w którym były potrzebne, ani wcześniej, ani później. Jaki cel miały te próby, które w chwili ich trwania wydawały się okrutne lub niesprawiedliwe. Jak straty tworzyły przestrzeń na przyszłe zyski, a zyski przygotowywały cię na nieuniknione straty. Księżyc w Bliźniętach pokazuje jasno. Nic nie było przypadkiem. Wszystko stanowiło część wielkiego procesu nauki. Im jaśniejsze stają się te powiązania, tym łatwiej dostrzec, które wewnętrzne decyzje ukształtowały ten rok. Słońce w znaku Strzelca, znajdujące się w idealnej opozycji do Księżyca, wprowadza wymiar filozoficzny i pytanie o sens. Podczas gdy bliźnięta odsłaniają detale, fakty i ich wzajemne relacje, Strzelec pyta, I dokąd to wszystko prowadzi? Jaki wyższy sens z tego wynika? Napięcie między detalem a wielkim planem, między informacją a mądrością, między fragmentami wiedzy a głębokim zrozumieniem tworzy wyjątkowe pole świadomości. W tym polu możesz nie tylko zobaczyć, co się wydarzyło, ale także pojąć dlaczego. Nie tylko jak zdarzenia się ze sobą łączyły, ale jaką wspólną trajektorię tworzą. A przede wszystkim, czy ta trajektoria faktycznie odpowiada kierunkowi, w którym pragniesz podążać. Emocjonalna intensywność tego superksiężyca dla wielu osób będzie bezprecedensowa. Ważne jest, aby zrozumieć, że nie jest to anomalia, lecz istota tej ostatniej pełni. Działa ona jak proces emocjonalnego katarsis całego roku, jak ostatnia szansa na uwolnienie wszystkiego, co nagromadziło się w ciele emocjonalnym. Wszystkie łzy powstrzymane w nieodpowiednich chwilach, każdy śmiech zduszony przez ostrożność lub powściągliwość, cała miłość, która nigdy nie została wypowiedziana z lęku przed odrzuceniem, każda złość przełknięta w imię utrzymania pokoju. Wszystko to wypływa teraz na powierzchnię, niczym pęcherzyki powietrza z dna oceanu, szukając ujścia, wyrazu i wyzwolenia. Ta wewnętrzna fala nie jest destrukcyjna. Jej celem jest oczyszczenie i przygotowanie przestrzeni na nowy rozdział. W świetle ostatniego superksiężyca staje się jasne, które cykle życiowe osiągnęły swój naturalny kres. Po pierwsze i najbardziej oczywiste, iluzje tego roku nie mogą dłużej istnieć. Opowieści, którymi usprawiedliwiałeś to, co od dawna nie działało. Wyjaśnienia, za którymi ukrywała się niechęć do spojrzenia prawdzie w oczy. Nadzieje, które już miesiące temu zamieniły się w oszukiwanie samego siebie. Superksiężyc działa jak kosmiczny reflektor, w którego świetle iluzje po prostu się rozpływają. Niedramatycznie, nieboleśnie, ale tak naturalnie, jak znikają cienie, gdy światło staje się jaśniejsze. Relacje, które się wyczerpały, teraz ukazują swój naturalny koniec. Nie musi to oznaczać rozstania, chociaż i to jest możliwe. Chodzi o transformację. Niektóre więzi muszą umrzeć w swojej starej formie, aby odrodzić się w nowej. Przyjaźń może przekształcić się w partnerstwo. Partnerstwo w przyjaźń. Zależność musi ustąpić wolności. Ostatni superksiężyc demaskuje prawdziwą naturę każdej więzi. A jeśli ta natura nie pasuje już do istniejącej formy, forma musi się zmienić lub zniknąć.
Tej wewnętrznej prawdy nie da się już dłużej ignorować. Projekty i przedsięwzięcia, które ciągnęły się przez cały rok bez widocznych postępów, otrzymują teraz ostateczny werdykt. Albo pod wpływem energii superksiężyca nastąpi przełom, albo stanie się boleśnie jasne, że nadszedł czas, by je puścić. Dotyczy to nie tylko pracy czy biznesu, ale każdego procesu, w który inwestowałeś swoją energię. Prób zmiany czegoś, co nie chce się zmienić. Nadziei pokładanych w ludziach, którzy nigdy nie mogli ich spełnić. Oczekiwań, które nigdy nie miały szansy stać się rzeczywistością. Superksiężyc daje siłę, by przyznać, niektórych bitew nie warto dłużej toczyć. Wewnętrzne konflikty, które towarzyszyły ci przez cały rok, domagają się rozwiązania. Być wiernym sobie, czy spełniać oczekiwania innych? Podążać za sercem, czy za logiką? Wybrać ryzyko, czy bezpieczeństwo? Przebaczyć, czy chronić siebie? Te wewnętrzne przeciwieństwa nie mogą już dłużej współistnieć. W świetle pełni jeden z biegunów musi zdominować, albo narodzi się trzecia droga, stan syntezy, który przekracza obie skrajności i prowadzi do nowej, wewnętrznej klarowności. Końcowe lekcje roku stają się krystalicznie czyste. Każdy roczny cykl przynosi swoje nauki, ale często rozpoznajemy je dopiero pod koniec. Może ten rok doprowadził cię do granic i pokazał, gdzie ty się zaczynasz, a gdzie kończą się inni. Może nauczył cię odpuszczania i tego, że trzymanie się czegoś jest czasem bardziej bolesne niż strata. Może ujawnił twoją wewnętrzną siłę, pokazując, że jesteś w stanie zrobić więcej niż kiedykolwiek sądziłeś. Superksiężyc uwypukla te lekcje, czyni je niemożliwymi do przeoczenia i przekształca w cenne drogowskazy. Jednak ostatni superksiężyc nie tylko kończy. On również odsłania to, co jest gotowe, by stać się widoczne. Odpowiedzi na pytania tego roku mogą pojawić się w najbardziej nieoczekiwany sposób. Dlaczego coś potoczyło się właśnie tak? Do czego to doświadczenie było potrzebne? Jaką wiadomość próbował przekazać wszechświat? Pod wpływem pełni odpowiedzi mogą przyjść w snach, w przypadkowo usłyszanym zdaniu, w nagłym olśnieniu lub w serii zdarzeń, które tak jasno ukażą sens przeszłości, że nie pozostawią żadnych wątpliwości. Wglądy na własny temat są być może najcenniejszym darem tej pełni. Możesz nagle dostrzec wzorzec, który powtarzałeś przez całe życie.
Zrozumieć, dlaczego przyciągałeś określonych ludzi lub sytuacje. Przejrzeć na wylot swoje prawdziwe motywacje, ukryte za pięknymi słowami. Odkryć siłę tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko słabość lub wrażliwość tam, gdzie czułeś się nietykalny. Te spostrzeżenia mogą być niewygodne, ale są niezbędne do wzrostu. Ukryty rdzeń potencjału, który dojrzewał w tobie przez cały rok, jest teraz bliski ujawnienia. Być może nawet nie zdawałeś sobie sprawy, jakie zdolności się w tobie rozwinęły, jaka siła narodziła się z wyzwań, jaka mądrość skrystalizowała z doświadczeń. Superksiężyc może uświadomić ci, że nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś w styczniu. Urosłeś, dojrzałeś, przeszedłeś transformację, a wiele z tego, co wtedy wydawało się niemożliwe, teraz jest w twoim zasięgu. Nasiona nowych możliwości, które otworzą się po pełni, zaczynają już kiełkować. Jeszcze niewidoczne jak ziarna pod śniegiem, ale pełne życia. Ostatni superksiężyc karmi te nasiona swoim światłem i daje im impuls do przebicia się na powierzchnię. W nadchodzących dniach warto zwracać uwagę na nowe propozycje, nieoczekiwane wiadomości czy przypadkowe spotkania. To, co w tej chwili wydaje się małe i nieistotne, w przyszłym roku może stać się czymś wielkim. Więzi między ludźmi ukażą swoją prawdziwą naturę. Kto jest z tobą połączony karmicznie, a kto był tylko chwilowym towarzyszem podróży. Kto zostanie u twojego boku w przyszłym roku, a kto już się żegna. Kto był nauczycielem, a kto uczniem. Kto służył jako lustro, a kto jako okno na nowy świat. Superksiężyc porządkuje role i ścieżki, a to nowe uporządkowanie może cię zaskoczyć. Ludzie, którzy wydawali się ważni, mogą okazać się tymczasowi, a ci, których ledwo zauważałeś, mogą nagle odegrać kluczową rolę. Dlaczego ta noc będzie tak intensywna emocjonalnie i jak przygotować się na tę kosmiczną falę? Intensywność wynika z rzadkiego splotu czynników, bliskości Księżyca do Ziemi, jego pełnego oświetlenia, pozycji w emocjonalnym znaku Bliźniąt, a przede wszystkim skumulowanego ładunku energetycznego całego roku. Wyobraź sobie, że każda pełnia wrzucała jedną kroplę do naczynia twojej duszy. Teraz to naczynie jest pełne po brzegi. Każdy, nawet najmniejszy ruch, może spowodować, że się przeleje. I to przelanie jest konieczne, bo nikt nie może wejść w nowy rok, gdy stare emocje blokują wewnętrzną przestrzeń. Jak najświadomiej przeżyć tę noc?
Po pierwsze, nie opieraj się temu, co wypływa na powierzchnię. Jeśli chce ci się płakać, płacz. Jeśli w piersi zbiera się krzyk, znajdź bezpieczne miejsce i pozwól mu wybrzmieć. Jeśli ciało chce tańczyć, tańcz. Ciało wie, jak rozładować skumulowaną energię. Musisz mu tylko na to pozwolić. Po drugie, nie podejmuj kluczowych decyzji w godzinach największej intensywności. Emocje są wtedy wielokrotnie wzmocnione, a to, co w punkcie kulminacyjnym wydaje się jedynym słusznym wyborem, następnego dnia może okazać się impulsywne. Co można robić tej nocy? Najlepiej być w miejscu, w którym czujesz się bezpiecznie, w domu, w naturze lub w osobistym miejscu mocy, z ludźmi, którym ufasz, lub w samotności, jeśli to dla ciebie bardziej komfortowe. Notuj wszystkie wglądy, które przychodzą. Pod światłem pełni w Bliźniętach informacje płyną strumieniem i szkoda byłoby pozwolić im przepłynąć nieświadomie. Przeprowadź symboliczne zamknięcie roku. Napisz list z wdzięcznością za lekcję. Przebacz tym, którzy potrzebują przebaczenia, włączając w to siebie. I świadomie puść to, co nie należy do następnego cyklu. Co zaczyna się po tej kulminacyjnej nocy i jak przygotować przestrzeń na nowe. Po pełni księżyc zaczyna maleć, a ta faza jest idealna do oczyszczenia i otwierania przestrzeni, zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Energia, która wzniosła się i opadła podczas kulminacji, pozostawia po sobie pustkę. Ta pustka nie jest stratą, lecz szansą. Zaproszeniem, by wypełnić uwolnione pole czymś, co pasuje do osoby, którą się stałeś. Jak wykorzystać ten czas? Pierwsze dni po pełni to idealny moment na generalne porządki. I nie chodzi tylko o mieszkanie. Posprzątaj szafy, posegreguj pliki, usuń stare kontakty, które już nie odgrywają żadnej roli. Zarchiwizuj lub skasuj historię czatów, które wiążą cię z przeszłością. Oddaj rzeczy, które nie rezonują już z twoim obecnym ja. Każde takie działanie to energetyczny sygnał dla wszechświata. Jestem gotów na nowe. Rytuały zamknięcia mają w dniach po pełni szczególną moc. Nie muszą to być skomplikowane ezoteryczne praktyki. Wystarczy prosty list z podziękowaniem dla mijającego roku. Lista lekcji, które zrozumiałeś. List pożegnalny do tego, co opuszcza twoje życie. Takie symboliczne gesty działają głęboko w psychice i wyznaczają prawdziwe przejście. Nowy cykl, który rozpocznie się po ostatniej pełni roku, będzie wyraźnie różnił się od wszystkiego, co było do tej pory.
Wkraczasz w niego jako inna osoba, bardziej doświadczona, świadoma, klarowna. Ten nowy etap wymaga nowego podejścia. Stare strategie mogą stracić na skuteczności. Dawne cele mogą zmienić swoje znaczenie. Marzenia, które kiedyś były dla ciebie ważne, mogą przybrać zupełnie nową formę. Praktyczne przygotowanie na ten nowy cykl obejmuje kilka kroków. Po pierwsze, inwentaryzacja zasobów. Jakie umiejętności, znajomości, wglądy posiadasz teraz, których nie miałeś rok temu. Po drugie, uczciwe spojrzenie na to, co już nie działa. Jakie strategie, przekonania czy wzorce spełniły już swoją rolę. Po trzecie, sformułowanie intencji na nowy cykl. Nie szczegółowego planu, ale kierunku, wewnętrznego kompasu. Pierwsze znaki nowego zaczną pojawiać się już w dniach po pełni. Zwracaj uwagę na synchroniczności, powtarzające się liczby, nieoczekiwane wiadomości, przypadkowe spotkania. Sny staną się jaśniejsze, bardziej symboliczne, niemal profetyczne, zwłaszcza te, które pojawią się w fazie ubywającego księżyca. Zapisuj je, nawet jeśli początkowo nie mają sensu. Znaczenie może stać się jasne później, gdy nowe zacznie nabierać kształtów. Jesteś przygotowany na to ostatnie zjawisko superksiężyca, nawet jeśli teraz czujesz respekt lub lekki niepokój przed jego mocą. Każda pełnia tego roku nastrajała cię na ten moment. Każda próba cię wzmacniała, każda strata uczyła odpuszczania, każda radość pokazywała, co warto zachować. Przeszedłeś przez 12 księżycowych cykli i każdy z nich pozostawił ślad w twojej duszy. Teraz, w tej ostatniej kulminacji roku, wszystkie te ślady tworzą mapę twojej drogi. Mapę tego, kim stałeś się dzięki tym wszystkim fazom transformacji. Najtrudniejsze jest już za tobą. Nie dlatego, że nadchodzące miesiące będą automatycznie łatwe, ale dlatego, że najważniejsze lekcje tego roku zostały już przyswojone. Znasz swoją siłę. Objawiła się w tych momentach, kiedy myślałeś, że nie dasz rady iść dalej, a jednak szedłeś. Znasz swoje granice. Były testowane, rozciągane i w końcu umocnione. Znasz swoją prawdę. Wykrystalizowała się z wątpliwości i poszukiwań. Ostatnia pełnia nie przynosi nowych prób. Ona oświetla to, z czym już sobie poradziłeś i pokazuje ogrom twojej wewnętrznej podróży.
Kosmiczne błogosławieństwo tej nocy nie polega na tym, że nagle wszystko magicznie zmienia się na lepsze. Polega na tym, że zyskujesz jasny wgląd w to, co musi się zmienić i jak ta zmiana jest możliwa. Pełnia w Bliźniętach daje dar zrozumienia, nie w sposób abstrakcyjny, lecz konkretny i praktyczny. Nagle wiesz, jaki jest następny konieczny krok, z kim należy porozmawiać, który rozdział należy zamknąć, od czego musisz się uwolnić, na co chcesz przeznaczyć swoją energię. Ta wiedza nie przychodzi z zewnątrz. Pochodzi z twojego wnętrza, gdzie od dawna czekała na swój czas. Czas rozkwitu, który następuje po każdej drodze pełnej prób, nie zaczyna się w styczniu. Zaczyna się tuż po tej pełni. Ponieważ rozkwit to nie zjawisko zewnętrzne, lecz stan wewnętrzny. Stan człowieka, który przeszedł przez ogień i wodę, nie tracąc swojej esencji, który porzucił iluzję, ale nie wiarę, który rozpoznał własne słabości, ale się przez nie nie załamał, który spotkał się ze swoim cieniem, nie odwracając wzroku od światła. Jesteś dokładnie tą osobą, a ostatnia pełnia roku to potwierdza. Początek nowego cyklu zawsze niesie w sobie magię możliwości. Po tak potężnym zamknięciu ta magia się podwaja. Nie wkraczasz w nowy cykl jako czysta karta. To byłaby iluzja. Wkraczasz z bogatym bagażem doświadczeń, który teraz staje się twoim fundamentem. Błędy tego roku stały się lekcjami, straty uwolnieniem, rozczarowania wglądami, ból siłą i cały ten przetworzony skarb doświadczeń pracuje teraz dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Przesłanie ostatniej pełni jest proste, a zarazem głębokie. Udało ci się. Może nie idealnie, może inaczej niż planowałeś, może ze stratami i ranami. Ale udało ci się. Wciąż tu jesteś. Oddychasz, czujesz. Jesteś gotów iść dalej. A to jest największa forma zwycięstwa, nawet jeśli z zewnątrz nie wygląda ono jak triumf. Co czeka cię po tej kulminacyjnej nocy? Nowy rozdział. Zacznie się cicho, niemal niezauważalnie. Najpierw faza integracji. Kilka dni lub tygodni, podczas których to, czego doświadczyłeś, ułoży się i osadzi głęboko w tobie. Potem przyjdzie klarowność nowej drogi. Następnie w twoim polu pojawią się ludzie, szanse i sytuacje, które będą wspierać ten nowy kierunek. Ale wszystko zaczyna się tej nocy. Nocy ostatniej pełni, w której stare zostaje ostatecznie domknięte, a nowe otrzymuje prawo, by stać się widocznym. W nocy z 4 na 5 grudnia 2025 roku wydarzy się coś więcej niż tylko zjawisko astronomiczne.
Odbędzie się kosmiczny bilans, podsumowanie Twojego roku, Twojej drogi, Twojej wewnętrznej przemiany. Ostatni superksiężyc roku jest jednocześnie końcem i początkiem, zamknięciem i narodzinami, odpuszczeniem i przyjęciem. W jego intensywnym świetle nie da się ukryć prawdy, ale właśnie w tej prawdzie leży wyzwolenie. Iluzje dłużej się nie utrzymają, ale ich rozpad przyniesie jasność. Trzymanie się starego nie będzie już możliwe, ale w tej zmianie rozwinie się Twój kolejny etap ewolucji. Wkraczasz w tę potężną noc ze wszystkim, czego doświadczyłeś w tym roku. Ze zmęczeniem i siłą, z ranami i zdobytą mądrością, ze stratami i nowymi odkryciami. A poprzez światło tej ostatniej pełni wszechświat mówi do ciebie: nic z tego nie poszło na marne. Każdy krok miał znaczenie. Każdy upadek prowadził ostatecznie do powstania. Każda łza oczyszczała spojrzenie, a każdy uśmiech wzmacniał twoje wewnętrzne światło. Weź głęboki oddech i stań twarzą w twarz z tą nocą, z otwartym sercem. Ostatni superksiężyc tego roku już czeka, a ty jesteś na niego gotów.